Witam wszystkich. Mamy tutaj skrzynię D S G od Passata dwa tysiące dwudziesty rok. I teraz tak, musimy wymienić sprzęgła suche. Oczywiście cały komplet nowy jest tutaj, łapki, sprzęgła. Tu mamy starą łapkę i te podkładki dystansowe, czyli ta podkładka i, i ta podkładka musi być o odpowiedniej grubości. Do tego jest specjalny przyrząd, który montujemy na skrzynię tutaj. Mierzymy punkt A, potem, potem punkt B, tak pokrótce. Wtedy dopasowujemy grubość. Grubości jest wiele. To trzeba to dobrze zmierzyć, bo skrzynia potem będzie szarpać, przerywać i będą się cuda na kiju dziać. Także trzeba to dobrze, dokładnie zmierzyć specjalnym przyrządem, który montujemy do przylgni i mierzymy od góry, zakładając pierścień. Jedną podkładkę wychodzi, wychodzi jeden wymiar i wychodzi drugi wymiar, którym i potem podkładkę pod łożyskiem oporowym montujemy w odpowiednim wymiarze. <clears throat> Tak pokrótce. Także to nie jest takie proste. Żeby w ogóle zmierzyć, to trzeba mieć wszystkie, y, dokładnie przeczytać instrukcje napraw. Także tak to wygląda. Tutaj objawiało się tym, że przy zmianie biegu chyba z dwójki na trójkę albo z czwórki na, z trójki na czwórkę był taki lekki pisk, taki, taki delikatny, niemocny, co już co świadczy o, o zużytym elemencie sprzęgła i należy to wymienić. Także tak to wygląda pokrótce. Biorę się za mierzenie. To mam oczywiście specjalny ściągacz do ściągnięcia sprzęgła starego, który montujemy tutaj, do wciśnięcia nowego sprzęgła na wielowpust. Przymiar i wprasowujemy, i wprasowujemy, y, nową, nowe sprzęgło. Także tak to wygląda. Biorę się za robotę, bo nie ma czasu. Pozdrawiam wszystkich.